Cześć, witajcie, ja jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati to ja. Dzisiaj e, powrócimy sobie do Butterfly Soup po mojej <laughs> dość długiej przerwie, zresztą jak zwykle. I od razu wam mówię, że nie wiem, kiedy wstawię ten odcinek, bo u mnie jest siódmego marca, e, dwudziesta pierwsza czternaście, więc nie mam pojęcia, czy dzisiaj jeszcze to wstawię, czy kolejnego dnia. No ale mm, przymknę drzwi i kontynuujemy zaraz grę. Okej, więc jesteśmy w tym momencie, gdzie ostatnio skończyliśmy. Mm. Czyli no tam, gdzie e, Min i Dia się spotkały. To pamiętam. To akurat <laughs> pamiętam, bo nie mogłabym tego zapomnieć. Min wstaje z Di i mierzy ją wzrokiem, kiedy ta wstaje na nogi. Wow, prawie zapomniałam, jaka jesteś ład- jaka jesteś ładna. Mogłaby... <laughs> Marzenie się? Od razu jak w to gram, jak coś czytam, to od razu mi się taki banan na, na buzi maluje. Mogłabyś zostać modelką. Prawie zapomniałam, że ciągle mówiła takie rzeczy. Nie jesteś wyższa ode mnie. Ej, dalej rosnę. Jesteś niższa o jakieś trzydzieści centymetrów. Dalej jest nadzieja. Nigdy się nie poddajesz, co? Oczywiście, że nie. Pro- Popracuję nad sobą i cię pokonam. Wzroście, pokonam wzrost. Próbując ukryć swoje zawstydzenie, Min odwraca głowę w bok i wskazuje na ucho. Spójrz, mam teraz kolczyki. Nie wygląd- nie wyglądam fajnie? Wyglądasz fajnie. I mam nóż motylkowy. Jaki to jest nóż motylkowy? Nie wiem, jaki to jest nóż motylkowy, od razu mówię. Patrz na to! Min otwiera nóż i robi sztuczkę. Wygląda to bardzo niebezpiecznie. Wow, Min jest taka odważna. Tęskniłam za tobą. Też za tobą tęskniłam. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Cześć. Okej. Bo ja się ani nie wiem, tam chyba koreański, ani japoński. Nie. Ja się tych języków w życiu nie uczyłam. Nie. Nie. Czy to chyba indyjski. Bo ona chyba z... Dobra, <laughs> moje rozkminy zostawię sobie poza kam- na poza kamerą. Ale od razu mówię, że planuję kolejną serię, ale to tak w zanadrzu mam. Jeszcze będę w ogóle, pamiętam teraz, że będę musiała nagrać Cooking Simulator dodatki do tego, bo niedługo też ma wyjść sushi, więc... I druga część też tu za jakiś czas. I House Flipper dwa, <laughs> więc to jeszcze planów na przyszłość jest trochę. Ktoś biega do szatni, sapie tak ciężko, że Dia nie musi patrzeć, żeby wiedzieć, kto to. Dia, tu jesteś! Wszyscy cię... Ty!
Jak ty? Czemu ty jesteś? Ja powinnam się o to spytać. Boże, jaka muzyka! Ja, ja swojej nie będę. Może powinnam? Chociaż teraz nie wiem, czy nie powinnam podkłada- podkładać, żeby praw autorskich. No nieważne. Nie wierzę, że Dia dalej pozwala takiemu słabeuszowi jak ty się z nią zadawać. Ty, the Empire State Building. Mi robi sztuczkę z nożem. Czemu masz nóż? Odłóż go. Odłóż <laughs> w twoim sercu. Tak, jakoś tak dziwnie to brzmi. Zamknijcie się, myślałam, że to będzie brzmiało lepiej. Nikt nic nie powiedział. W każdym razie, czy takie noże nie są nielegalne w Kalifornii? Gdybym chciała, mogłabym zgłosić się na policję. Min niechętnie odkłada nóż. Pierdol się. Min groźnie zbliża się do Noel i szepcze jej do ucha niskim głosem. Efekt psuje trochę fakt, że Min musi wejść na pudełko, żeby być wyższa. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię bardziej niż tych nitek na bananie. Dlaczego? Nic nie zrobiłam. Zamknij się. Nie przegram z tobą. O czym ty mówisz? Pewnego dnia Dia zrozumie, że jest spoza twojej ligi. Nie jesteś już o, nawet od niej wyższa. Nie masz już żadnych zalet. Nie mam... Czego? Kiedy przestanie cię lubić, wypatroszę cię i nakarmię tobą jej psa. Ona nawet nie ma psa. Kupię jej psa i trenuję, żeby cię zjadł. Ktoś wbiegł do szatni. Rozpoznanie Japonek Akarszy zajmuje Dee i Noel tylko sekundę. Ej, Chrisa i Liza szuk... No to robi się ciekawie. Ja tak z piętnaście minut nagram, czy jeszcze tak chwila? No, na spokojnie. E, coś mnie pominęło? Kim ty jesteś? Takich słów nie pamiętam, bo to już serio jest takie za mocne <laughs> trochę. Kim ty jesteś? Spytałam pierwsza, palancie. Ła! Prawie się zacięłam tą ostrą odpowiedzią. Zanim Akarsza zdołała coś zrobić, Min łapie ją za kurtkę i przyciska ją plecami do ściany. Chcesz się bić? Ła! Nie będę kłamać, gdybyś była wyższa, to byłoby bardzo sexy. O Boże. No to nieźle. Min uderza Akarszę w twarz. O nie! Przestań! Dia podnosi Min i przerzuca ją paręnaście centymetrów za siebie. Min, odsuń się, ja się tym zajmę. Nie, ale... Czy ktoś może mi wytłumaczyć, co się tutaj dzieje? Co ty za emokarzeł? Kogo nazywasz karłem? Ale jesteś karłem. Min szarżuje na Akarszę. Yeah!
Akasha wykopuje <laughs> nogę w powietrzu, tak że jej podkratuje. Uderza w twarz Min z głośnym chlapnięciem. Hmm? Min powala Akaszę na ziemię. Myślisz, że jesteś taka mądra, co? Zgadnij co? Nienawidzę mądrych ludzi. Może... O, to, o właśnie to jest odpowiedź na pytanie yy, wcześniej. No, ale czemu ona jej nienawidzi? Bo Min nienawidzi mądrych ludzi. To jest właśnie odpowiedź. Jej ręce zaciskają się na szyi Akaszy. W panice Akasha drapie nadgarstki Min, ale nic to nie daje. Użyj głowy! Głowy! Czekaj. Użyj głowy, ty głupi klaunie! Aha, to znam. Zabiję cię, jeśli umrzesz. To nie ma sensu. Akasha w... What? Co? Lepiej, żeby to nie był twój fetysz. Akasha przyjeżdża ręką w krwi z okresu po twarzy Min. Mm? Min ją puszcza. E, iu, fuj! W tym zamieszaniu Akasha staje na nogi, próbując złapać oddech. Noel biegnie jej pomóc. Kiedy Akasha opiera rękę na ramieniu, Noel przypadkiem ociera się o nią zakrwawioną ręką. Mnie też zaraziłaś! Noel odpycha Akasha, zostawiając ją samą sobie. Akasha wystawia brudną rękę w kierunku Min jak broń. Min się cofa desperacko, unikając bycia dotkniętą ręką z krwi. Z okresu. Odejdź! Nie dotkniesz mnie! Ty, ty wstrętna... Nie powiem tego. Właśnie tak. Jeśli nie mogę wybrać, wygrać będąc mistrzem kung fu, wygram będąc śmieciem. Min wygląda na dziwnie poruszoną słowami Akaszy. Ty walnięta... Być. A, wyszłam! No tak, już zrozumiałam. Może... Okej, udało mi się wrócić. Co to jest? Boże. Jaka muzyka. Kim ty jesteś? Nazywają mnie Rail Tracer. Dosłownie nikt się tak nie nazywa. Cicho tam! Min kompletnie zaniechała ataku. W rzeczywistości wyglądała, jakby była pod wrażeniem. A wygląda, bo to jest... Okej, to jest w teraźniejszości. Bo ja zawsze jak czytam historię, to zawsze one są w, w, przeszło, w czasie przeszłym, to po prostu ten. Jesteś największą szumowiną, jaką znam. Zaprzyjaźnijmy się.
Poważnie? Tu między nami spoko? Chyba. Przede wszystkim to było ohydne. Nie chcę już nigdy z tobą walczyć. Zacznijmy od początku. Jestem Min. Min? W sensie, że ten delikwent? Ten, co kogoś zadźgał? No, masz z tym jakiś problem? Żartujesz? Szukałam cię. Tak, najlepiej szukać osoby, która e, kogoś zadźgała. Nie, to jest, to jest najlepszy... E, mm, to jest najlepsze. Nieważne. Po, przemilczmy to. Potrzebuję drugiego zbuntowanego. Potrzebuję głupiego, zbuntowanego znajomego, który pozwoli mi podejmować złe decyzje. One się dogadują? Co się dzieje? Nie podoba mi się to. Akasha zaciska czystą rękę w pięści i wyciąga ją do Min. Ziomki? Ziomki. Przybijają żołądek. Zostań do mojego how? Ja nie wiem, ale jeśli to jest w ogóle, jeśli to jest w ogóle japońskie. Bo mówię, ja japońskiego się nie uczyłam. Przez chwilę, kilka, przez chwilę uczyłam się koreańskiego, ale to tak dla siebie jakby. Nie. Zdecydowanie tego języka nie. Na, na Kelsen do mojej enchilady. Ludzką do mojej stonogi. Nie podoba mi się to. Możemy irytować Noel razem. Mam co do tego złe przeczucia. Min szybko korzysta z okazji i wyciera twarz o wiatrówkę Akaszy. Fuj, nie! Przestań! To twoja krew, cholera. Też jej nie chcę. No ale też próbuję wytrzeć swoją zarażoną, zarażone ramię Akaszę. Akasha robi unik. A! Dia, przytrzymaj ją. Okej. Nie! Nie, proszę, Dia, ziomku, posłuchaj! Z przerażającą efektywnością Dia łapie nadgarstek Akaszy, zakłada na zakrwawioną rękę siatkę i ją zawiązuje. Potem... Czekaj, skąd ona wzięła siatkę? Nieważne. Potem powala miotającą jej się i krzyczącą Akaszę na ziemię. Wreszcie cisza. Chrisa i Liz wchodzą przez drzwi, a reszta drużyna idzie za nimi. Akasha, Dia, Noel i Min zastygają w trakcie bójki dalej pokryte krwią. Dobrze, wszystko tu jest... Co do... No, wskazuje oskarżyciel stronami. No. To wszystko jej wina. Dia nic nie zrobiła. Co? To twoja wina, że... To twoja wina, że jesteś taka irytująca. Sama zaczęłaś, pierwsza mnie przezwałaś. Okej, nie obchodzi nas, kto zaczął. I spotyka się o Japonka Akaszy. Czyj to but? O, mój. Czemu nie masz go na nodze? Zrzuciłam go. Dlaczego? Bo mnie uderzyła. Gasza wskazuje na mnie. Ile wy macie lat? Pięć? Zirytowana Chrisa odwraca się do Min. Jesteś Min? Też tu przyszłaś, żeby grać w baseball? No, spóźniłam się. Dobrze, Min, jestem Chrisa. Ona ma nóż.
Kapuś! Oddaj nóż. Niby czemu? Bo jeśli tego nie zrobisz, nie pozwolę ci grać w baseball. Możesz. Możesz coś takiego zrobić? Mogę coś takiego zrobić. Min wygląda na bardzo zaskoczoną. Dostaniesz go z powrotem, kiedy skończymy. Ale tu go nie potrzebujesz. Coś mi wpadło do oka. No wreszcie, w ogóle teraz słyszę, że jest normalna to muzyka, która zawsze jest. A, coś mi w oko wpadło. Min wyciąga nóż z kieszeni i oddaje go Chrisie. Wszystkie. No dalej, nie mamy całego dnia. Niechętnie Min otrzepuje kurtkę. Jeszcze kilka nożów wpadło na podłogę. Chrisa kładzie je na szafce w rogu szatni. Są za wysoko, żeby Min do, do nich dosięgnęła. Spogląda na nie ze smutkiem. Mi się taki teraz taki taki smutny e, ten pies, taka mina takiego smutnego psa. Znaczy jakoś to się nazywało, ale zaraz sobie nie przypomnę. Jakoś tak tak patrzę w górę. A teraz chodźmy na boisko i zacznijmy w końcu grać. Zam- zamknijmy szatnię, więc możecie tu zostawić swoje plecaki. Ja swojego potrzebuję, by nadrobić pracę domową. Sorki, jeśli tu jesteś, to grasz. Odmawiam. Czyli nie pójdziesz po dobroci? Dobrze, bo nie lubię po dobroci. Co? W takim razie nie jestem zobowiązana tu zostawać i się z tobą kłócić. Ja sobie poradzi, wracam do domu. Naprawdę? W takim razie gdzie są twoje klucze? Co to za pytanie? Są tutaj w mojej... Noel wraca do miejsca, gdzie zostawiła wcześniej swoją torbę. Nie ma jej. Chrisa kładzie torbę Noel na szafkę. Nie! No weź, cierpienie buduje charakter. Nie chcę charakteru. Chyba wszystkie gramy teraz w baseball. Aha, losowanie, okej. Dodam ją teraz Noel. Jak, jak widzę, tak? No, mhm. Dobrze, więc w tym... O, trzecia klasa. Więc to jest coś innego. Boże, się... Nie, nie widzę tego. Udajmy, że tego nie widzę. E, I więc e, w tym momencie ja się z wami pożegnam. E, myślę, że za jakiś czas, nie powiem wam jaki, bo nie mam zielonego pojęcia za jaki, ale myślę, że za jak, tak niedługo, może w sobotę albo jutro, e, wstawię wam kolejny odcinek. E, więc ja się z wami żegnam. Zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z filmikami. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!